Cześć kochani! Witamy dzisiaj w moim room tourze. Dzisiaj um, będziemy nagrywała właśnie mój room tour. Dużo z Was bardzo długo już um, nas prosili, żebyśmy nagrali room tour. I bardzo się ekscytuję wam pokazać mój nowy pokój. Zanim zaczniemy, um, chcę wam pokazać tą tabliczkę, którą mam tutaj na, nad moim pokoikiem, Lila Tyfa taką. I to jest po prostu takie, żeby wiedzieć, który jest mój pokój. Okej. Mój pokój nie jest taki um, jak Lili. Lili jest bardziej tak jakby taki słodziutki boho, a mój jest tak jakby dużo, dużo stylów razem. Mój planer i tutaj zobaczcie, co mam tutaj napisane. Ma, na Monday w następnym tygodniu mam po prostu szkoła, czyli w te dni też będę miała szkołę. Tutaj mam hiszpański. Friday mam um, movie night, czyli że będziemy oglądali film. Saturday, że mam wyczyścić pokój. Normalnie to robię w drugą stronę, ale pomyślałam, że w tym tygodniu zrobię inaczej. I tutaj jest um, Instagram kontroluje mój dzień na Lili Mati Channel. Zobaczycie ten um, filmik niedługo, w następnym tygodniu może. Czyli to jest ta tabliczka. O, i tutaj mam taki wieszaczek na drzwi, tu nie trzeba jakoś przymocować tego, daje się na drzwi. I tutaj mam po prostu jakieś moje um, plecaczki, kurteczkę i moje torebki. Kochani, to jest moje biurko. Zobaczcie cały ten razem. I zacznę wam pokażę, że tutaj mam po prostu jakieś tam kredki do pisania rzeczy. Um, tutaj mam świeczkę, tutaj mam jeszcze jedną świeczkę i jakiś obrazek. Tutaj mam z Harry'ego Pottera takie małe figures. I tutaj mam Instaxa mojego. I na górze mam tutaj takie dwa pudełeczka, jeszcze w nich nic nie podałam, bo nie bardzo wiem, co mam w nich dać, ale ładnie tutaj wyglądają, bo tak ładnie się prezentują. Tutaj mam takiego ładnego um, z Ikei um, kwiatka. On nie jest prawdziwy. Tutaj mam takie małe świeczki też znowu. A mój pokój generalnie miał być w kolorach tak jakby niebieskie, wszystkie kolory białe, kolor tak jakby tego regału albo coś. I, kol ym, i też złoty trochę. I pokażę wam też, tutaj mam taką słodziutką małą świeczkę, która mi się bardzo podoba. I tutaj mam po prostu wszystkie moje zdjęcia. To narysowałam, to pokolorowałam, to zrobiłam z Instaxa. Um, I reszta jest po prostu tegowane. I popatrzcie, kochani, jaki słodki był rabuś, jak był malutki.
Tutaj mam swój komputer, on jest nawet duży i fajnie mi działa, bo ma duży ekran. I kochani, um, chciałam wam pokazać też ten fotel, bo on jest bardzo fajny. Um, on jest tak jakby taki fotel. Ten fotel kupiłam sobie w Home Sense i to biurko um, mój tata sam mi zrobił. Um, I on bardzo mi się podoba, to biurko jest takie bardzo duże i fajne. Biurko miało pasować do regału, które zaraz zobaczycie, i on też jest przyczepiony do regału. Okej, pokażę wam jeszcze tutaj, jak mam trochę zorganizowane, bo mam ładnie zorganizowane. To jest papierek, który mi pokazuje, jakie moje lampeczki, um, jakie kolory to są. Czyli muszę to zostawić jeszcze sobie. Dlatego jest tutaj papierek. I tutaj mam po prostu bath bomby, jakieś kredki, kabel, um, okulary i perfumy. I mam tutaj też do mojego odświeżacza do powietrza. Fotel jest tak zrobiony, że można go podnosić albo um, zmniejszyć, żeby się fajnie zsuwał w biurko, jak chcę wsunąć. Jak chcę wysunąć, to mogę po prostu sobie... I chciałam wam też pokazać teraz, to jest jak wygląda mój regał. Jeszcze chyba w, przy, w przyszłości um, zmienimy te rączki na jakieś złote, ale na razie są srebrne i jakoś to nie przeszkadza nam, ale tutaj mam w ogóle regał cały i mam, pokażę wam, o tutaj mam po prostu jakieś segregatory, mam tutaj takie śliczne pudełeczka z słomek one są, wiecie? Czyli bardzo dobre do właśnie świata i environment i są takie śliczne. Tutaj mam po prostu jakieś moje książki um, z Harry'ego Pottera i mam Gangster Granny. I tutaj, kochani, mam swoją lodówkę i ona jest taka śliczny niebieski kolor. Pokażę wam w środku, co trzymam w środku mojej lodówce. Tutaj po, chyba powyjmuję wam pokażę. Tutaj jest taki um, cherry yogurt i mam trzy takie małe juice'y. I mam trzy takie małe juice'y. Tutaj po prostu wkładam. I tutaj mam batoniki takie. Mam i truskawkowe, i pomarańczowe. One są takie zdrowe batoniki i aktimelki. Czyli w sumie bardzo dużo tutaj się zmieści jedzenia. Znaczy tak jakby przekąsek i takich rzeczy i to jest naprawdę super. Lodówkę wybierałam, żeby mi kolorystycznie pasowała do tak jakby mojego całego pokoju i myślę, że naprawdę bardzo ładnie wygląda tutaj. Pokażę wam jeszcze te pudełka, które kupiłam od Ikei. To są um, takie jeans, jeansowe um, z takimi złotymi dodatkami i one są bardzo ładne i też te białe z Ikei też są chyba jakiś normalny kolor z tego, a ja wzięłam białe, bo ładnie mi będą pasować właśnie. Mam z nich czterech, a z tych mam gdzieś sześć. I to jest moje podwójne łóżko, które ma, miało być tak jakby wbudowane w regał. I myślę, że to naprawdę ślicznie wyszło. Um, ono jest tak jakby, tutaj mam regał, który jest przyczepiony do ściany, z takim też dałam to, żeby ładnie wyglądało. I mam tutaj też taki mały bedside table.
Naprawdę mi się to bardzo podoba. Tutaj mam obrazy z, tutaj mam obrazy z dedzenią. Bardzo um, fajne i bardzo mi ładnie pasują do pokoju. Też tutaj mam moje łóżeczko właśnie. I to ja mam podwójne, kochani, łóżko, bo ja jakby, no jak już długo oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja bardzo dziwnie śpię. Ja tak jakby tak śpię. Normalnie tak śpię. Zobaczcie, jak mam tutaj fajny jasiek. On był chyba w B and M-ie, kupiłam go i on naprawdę mi się ślicznie podoba. On jest taki boho trochę i ma takie złote dodatki, jest taki niebieski i śliczny. Kochani, też tutaj mam um, takie liście nieprawdziwe z lampkami takimi z kuleczkami fajnymi. I bardzo mi się to też podoba, tak jakby jak w nocy, mogę sobie włączyć je, jakbym chciała. I tutaj mam śliczne, kochani, uwielbiam to lustro, ono jest takie ładne. To jest takie oko, um, takie boho. I teraz tutaj pójdzie, pójdziemy tutaj koło mojego um, łóżka. To jest mój bedside table. Tutaj mam też dwa um, pudełeczka i tutaj mam mój telefon, po prostu normalnie on tutaj siedzi zawsze. I tutaj mam książkę, którą teraz czytam, która mi akurat pasuje, bo ona jest niebieska właśnie, czyli naprawdę ładnie mi pasuje tutaj. I mam zdjęcie i bardzo lubię to zdjęcie, bo one wyglądają, wygląda jakby było Photoshop. A ono wcale nie jest Photoshop, to było na wakacjach w zeszłym roku. Tutaj mam odświeżacz powietrza i on może zmieniać kolor, można go ustawić na jak długo chcecie i on naprawdę jest super. Mam na razie teraz w nim jakiś płyn. Na pewno Wam przebitki wieczorem puszczę, jak go używam. I tutaj teraz pójdziemy koło mojego um, łóżka. Muszę <laughs> wejść na łóżko na chwilę. Tutaj mam po prostu taką fajną roletę, ona tak bardzo mnie nie chowa, ale jest naprawdę ładna i po prostu jest fajna do używania. I tutaj mam um, takiego małego um, kwiatka. I tutaj mam gigantyczną, chyba jak to jest jakaś palma. To jest juka i ma śliczne pudełko, normalnie jest piękna. I tak, kochani, wygląda ta strona mojego pokoju i przechodzimy dalej. Czyli teraz tutaj pójdziemy. I ja mam tutaj po prostu telewizor przyczepiony i tata mi tak fajnie zrobił, bo tam konsolę mam. Też tak jakby z tyłu telewizora, czyli bardzo fajne. I mam nawet duży telewizor, um, tak jakby perfekcyjny, że mogę sobie leżeć w łóżku i oglądać właśnie telewizję albo coś. Ja mam P S cztery um, i bardzo mi się podoba, bo właśnie mam tutaj tak jakby bardzo elegancko i bardzo fajnie. Tutaj na makramie mam sztucznego kwiatka i my, w sumie ja go sama zrobiłam z takich, takich jak to jest, z takich fake um, rzeczy. Zrobiliśmy w doniczce taki fajny, ma, fajną makramę i on ślicznie wygląda. No i tutaj pod spodem mam taki coffee table, który mogę też przesunąć do środka mojego pokoju, jakby miała jakieś goście. Tutaj trzymam w tej gwiazdce. Ta gwiazdka, znaleźliśmy ją na Carbudzie, czyli naprawdę super. I pomyśleliśmy, że będzie ładniej pasowała w pokoju, bo ma też taki złoty um, kolor do niej. Tutaj trzymam po prostu moje pady i mój um, pilot. Tutaj, kochani, mam tackę. Um, ona jest takim lustrem i ona jest złota. Tutaj trzymam takiego małego kotka, który mam i To, co też jest złote i ma tutaj tak jakby um, płyn. I to jest, ślicznie pachnie. Kochani, i to jest ta strona mojego pokoju, bardzo mi się podoba. I tutaj, kochani, to jest chyba mój ulubiony kawałek mojego pokoju, um, tak jakby z tej strony, no. Tutaj mam takie półeczki i one są naprawdę śliczne. Tutaj mam takiego małego kwiatka, kaktusika. On jest prawdziwy chyba, chyba. Nie wiem. No ale on jest taki malutki, słodziutki. I on jest też taki geograficzny, tak jak to. Tutaj mam takie zdjęcie, jak ja byłam mała, mała z mamą i tatą. I mam tutaj taką dużą geograficzną taką tackę i tutaj mam takiego kwiatka, który mi się tak podoba. Takiego małego księżyca, który się też włącza. I kochani, mam takie lampeczki, które teraz są wszędzie normalnie i tak one mi się podobają, normalnie są śliczne i myślę, że dodają do mojego pokoju taki fajny kolor i fajny styl. Taki trochę glamour. I tutaj mam krzesło beanbagowe, które po prostu można siedzieć, relaksować na nim. Ono jest naprawdę, kochani, siedzę na nim cały czas normalnie. Tak mi się podoba i też tutaj mam taki jakby fajny klimat. Jakbym później chciała jakieś um, filmiki tutaj, tak jakby Q and A nagrywać, to mogłabym tutaj nagrywać, bo mam fajne tło też. I mam tutaj po prostu taki normalny karpet, um, taki ciemny, fajnie wygląda, bo jest tak jakby nie duży i tak jakby nie daje tak dużo, um, żeby, nie daje tak, żeby dużo ludzi na to patrzyło. Tutaj, kochani, mam swoją toaletkę. Ja, ja mam tak jakby toaletkę, bo czasami sobie jak chcę zrobić jakieś fryzury albo coś. I dałam też tutaj na krzesło taki fajny kocyk, on jest naprawdę śliczny. On jest mermaidowy, ale ja go nie używam na mermaid, bo to na początku było szary i nie bardzo mi pasowało, to tak po prostu zawsze trzymam. Tutaj też mam mój taki, to jest taki dreamcatcher, ale taki bardziej, no w sklepie jest taki kawałek dreamcatcherów i to było w tam i bardzo mi się podobało, bo też mówię glamour i ma takie złote i niebieskie i bardzo mi pasowało do pokoju, czyli to tutaj mam też. Toaletkę mam z B and M. Um, to jest też z B and M. Te lampeczki są z chyba Amazonu i te, te geograficzne szafki to też są z B and M-a. To jest z Dulm. Wiem, trochę dziwnie to mówi. O, kochani, jeszcze wam nie pokazałam tutaj. Mam, bo mam dużo kabli właśnie od komputera, przedłużacze i jakieś takie rzeczy. Wyjmę na chwilę krzesło, żebyście bardziej widzieli. Mam tutaj też ładowarkę, którą trzymam. No i to mam taki śliczny koszyczek. To też może być kosz, jak chcę, ale wolę to trzymać jak na kable, bo mam dużo tam, bardzo dużo kabli i to ładnie po prostu prezentuje się i wygląda. I jeszcze mam tutaj taki po prostu normalny żelandar. Ja nie chciałam jakiś duży, bo też w Anglii sufity są bardzo niskie, to um, po prostu chciałam normalny taki, wiecie, fajny Niebieski. I bardzo ładnie się prezentuje, po prostu nie daje tak jakby, żeby wszyscy na to patrzyli, też tak jakby, ale też dodaje taki urok.
Co, Matyldziu, y, najbardziej lubisz ze swojego pokoju?
Do mojego pokoju chyba najbardziej lubię tak, jaki mam tutaj tak jakby azylek tutaj. Tak jakby lubię, że mam tutaj beanbag i mogę tutaj sobie usiąść jak chcę, tak jakby, nie wiem, jakąś książkę przeczytać albo obejrzeć mój serial. Lubię też, że mam tutaj, bo mam tak jakby przed, nad głową coś i bo mam tak jakby tutaj bedside table i mam telewizor, czyli mogę po prostu sobie um, tutaj też oglądać jakieś filmy z Lilą i lubię też, że mam do double bed. Uuu, kochani, też wam chciałam powiedzieć, że ja mam podwójny materac, żeby moje łóżko było wyższe i też dlatego, że bo ten jest bardzo, bardzo mięciutki, jak widzicie, a ten jest twardy, czyli razem robią taki perfekcyjny i normalnie, kochani, moje łóżko nigdy nie było takie wygodne. Nigdy nie było aż takie wygodne jak um, teraz. Tak, i jak mam gości, no to po prostu wyjmujemy materac, tutaj kładziemy i goście mają gdzie spać. Czyli naprawdę to też jest super. I też bardzo lubię moje biurko, bo tutaj też mam tak jakby, jak robiłam online school, to miałam bardzo fajnie, bo miałam tak jakby miejsce tutaj, żeby coś napisać, miałam komputerek, bo właśnie musiałam robić takie rzeczy. Kochani, pokażę wam też, co mam pod łóżkiem, bo to, bo to też jest bardzo, bardzo przydatne, żeby mieć właśnie więcej miejsca. I też wam pokażę, że mam tutaj ubrania, jakbyście nie wiedzie-, jakbyście nie wiedzieli. Bo nie mam szafy i to jest po prostu lepiej, żeby dać po prostu w ten regał i ładniej to chyba w mojej opinii wygląda niż po prostu szafa. Tutaj trzymam Lili zabawki, lalki, ale trochę ich się boję, no to na pewno będę je chyba przesuwała gdzieś indziej z jakimiś pudełkami, bo ja nie bardzo lubię lalek, ale tutaj też mam pudełeczko um, zabawek jakiś. Um, to jest jakieś, um, jakieś lalki tam, tutaj jest z beadsów. Fajne, bo można robić jakieś na właśnie urodziny albo coś, jakieś kuleczki fajne. Takie pudełko mam pod łóżkiem, dwie duże i jeden taki mini. Też mam ten, który mam po prostu dużo różnych pościeli. Lili też, um, bo jak wy wiecie, Lila ma mniejszy trochę pokój niż ja, czyli ja też trzymam dużo jej rzeczy tak jakby w moim pokoju gdzieś schowane. Kochani, ogólnie mam bardzo duży pokój, bardzo mi się podoba, że tak jakby jak my ten to miejsce użyliśmy. O, i kochani, też chciałam wam powiedzieć, że wszystko mi w pokoju się zmieściło, mam wszystko, co chciałam zawsze mieć w moim pokoju, tak jakby zawsze chciałam mieć beanbaga, zawsze chciałam mieć mini lodówkę i zawsze chciałam mieć mój telewizor z P S cztery, właśnie taką konsolą. I też zawsze chciałam mieć stolik w moim pokoju i normalnie tak mi się podoba. I też zawsze chciałam mieć do, um, tak jakby podwójne łóżko. I jeszcze wam pokażę, tutaj mam rozwiązanie tutaj w szafce. Um, jak przyjdziecie tutaj bliżej. Um, I tutaj mam po prostu takie um, cztery rzeczy, gdzie trzymam moje wszystkie rzeczy, tak jakby tutaj mam kredki, tutaj mam jakieś peny do pisania właśnie i tutaj mam wszystkie jakieś highlightery i takie rzeczy. Tutaj mam też um, do paznokci, bo ja często robię sobie też paznokcie.
To często używam, bo to jest takie sparkly. I tutaj mam też gumki wszystkie i te, te, jak otworzę, gumki i sharpener. Kochani, też jedyna rzecz, która mi na razie brakuje w pokoju, to jest jakaś fajna tutaj lampka niebieska, którą mogę tak jakby sobie ruszać, jak rysuję właśnie jakieś takie rzeczy. Um, bo ja często tutaj siedzę i rysuję takie rzeczy. Jeśli, kochani, widzieliście jakieś fajne niebieskie lampki na biurko, albo nawet jakieś białe z niebieskimi dodatkami albo coś, to na pewno dajcie link um, w komentarzach na dole albo na Instagramie. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, która bardzo mi się podoba. Mam pilot do tych lampek, ale um, bo tutaj lampki przyczepiliśmy, przyczepiliśmy do konsoli, bo to było najłatwiejsze um, rzecz, żeby zrobić. Um, to jeszcze musimy jakieś przedłużyć, żebym mogła używać ten pilot. To jeszcze nie mogę używać, ale mogę tutaj kliknąć ten, ten i mogę je wyłączyć. To jest pierwsza opcja, która jest wszystkie razem. To jest druga opcja, która jest po prostu ten. Wtedy jest jeszcze ten, który się tak rusza i wtedy idzie szybciej. Wtedy jest ten, który tak jakby um, blinkuje um, tak jakby powolnie. Też jest ten, który tak jakby jest dyskoteka trochę. Też jest ten, który też tak um, robi, ale trochę powolniej. I też jest ten, który ja nazywam mega ekstra dyskoteka. I ten, który normalnie jest po prostu same lampeczki, które się świecą, który najbardziej chyba używam. Dajcie znać, jak, jak mój pokój Wam się podobał. Zostawcie lajka i subskrybujcie do naszego kanału. Wiem, że kochani już bardzo długo chcieliście ten room tour, czyli próbowaliśmy najszybciej to zrobić jak możemy. No i um, lajkujcie, subskrybujcie. Pa, kochani!